Dzień dobry, witamy serdecznie w Ełku.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Jak wam się podoba w Ełku?
No bardzo nam jest miło, byliśmy już, jesteśmy od wczoraj, nawet kąpaliśmy się.
Zjedliście już śniadanie?
My jeszcze nie jedliśmy, bo my dla was jesteśmy i szykujemy te śniadania od samego rana.
Co dobrego na Ełczan tutaj czeka?
Ho, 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 proszę Państwa, pyszne dwie kuchnie. Kuchnia Sokołowa, kuchnia Piątnicy. Mamy wrapy, mamy naleśniki, mamy kiełbaski z wody jak za dawnych lat. No i oczywiście wspaniałe jogurty, serki. Tylko przychodzić, tylko wpadać.
A coś na słodko?
A oczywiście są naleśniki, nie, z tym, z mascarpone i z ogórkiem, i z tym, z gruszką.
Słyszałam, że są naleśniki z nutellą, to prawda? Czyli jeszcze lepiej.
<laughs> Jeszcze lepiej.
Zapraszamy serdecznie w imieniu Radia Z.
Oczywiście.
Przybywajcie na plac z Rusałką. Czekamy tu na Was z pysznym śniadaniem.
Ale się zestresowałem, ona mnie wzięła na żywca.
Dziękuję ślicznie.
<laughs> Dziękuję. Słuchajcie, uwaga, gotowi? I 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat niech żyje,
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto? Pani Tereska!
Pani Teresa!
Teresa zaprosiła nas, dziękujemy, że pani nas zaprosiła na śniadanie do Ełku.
Nie, ja bardzo dziękuję, że taka niespodzianka.
Ale pani super imprezę zrobiła z okazji urodzin, naprawdę.
Nie to.
Dobra, dobra. Pani, to wszystko dla pani.
To dla mnie
To dla pani. Nawet damy jakiegoś młodego, przystojnego faceta, żeby to pani zaniósł do domu.
Podoba się prezent?
śliczny, wspaniały.
I na pewno będzie bardzo smaczny.
Dziękuję bardzo.
Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Ale naprawdę, naprawdę niespodzianka niesamowita. Ja jeszcze się nie...
Wszystkiego najlepszego od ekipy Radia Z i portalu Dzień Dobry Ełk.
Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo.
Bardzo dziękuję.
Wszystkim dziękuję.
Pani Tereso, bo jak my usłyszeliśmy, że pani nas zaprasza na śniadanie, to my od razu pomyśleliśmy sobie, jak pani sobie da radę, żeby nas wszystkich wyżywić.
Ale najazd na polar nie jest ładny, naprawdę. No nie jest to ładne.
Więc my po prostu przywieźliśmy własne kuchnie.
Aha, dobrze.
No dobrze.
Ale
Tomku, pani Teresa jest naszą wolontariuszką ełcką, bardzo dużo pomaga innym i bardzo dużo działa społecznie, także myślę, że te urodziny to są bardzo zasłużone i wypracowane. To jest jedna z najbardziej zaangażowanych pań w Ełku.
To porozmawiajmy o tym. Pani Tereso, w co takiego pani się angażuje tutaj w Ełku?
no, po prostu to, co jest do zrobienia. Ja należę do wolontariatu, to jest Wolontariacki Ośrodek Wsparcia.
Chodźmy się bardziej, bo żeby słoneczko się ładnie odbijało.
Jestem tam już od 12 roku.
Super.
No i teraz mieliśmy taki czas, że było komu pomagać, prawda? Ten cały temat.
Było komu pomagać, było każdemu choremu dziecku pomagamy. Przy wszystkich zbiórkach, przy zawodach sportowych, nawet przy Ramagadonie zawsze jestem od początku, jak jest w Ełku, no bo jestem...
Pani Teresa w ogóle założyła, uruchomiła w Ełku Armagedon, słyszycie?
Tak.
I cały czas wziąć udział.
Nie, pani nie powinna brać udziału, bo oni nie mają szans wtedy wszyscy.
Mają szansę i to jeszcze jaką.
No dobra, pani Tereso, to jest sposób na życie.
<laughs> Tak.
Zdecydowanie. I
Tak, bo to znaczy w pewnym wieku nie powinno się siedzieć w domu.
zdecydowanie, bo w domu to ludzie umierają.
Tak. I nie daj za rady się ruszać.
I się tak. I potem tak, i zgnuśnieją, zasiedzą się.
Siedzą się i potem ciężko mi wstać, ciężko wyjść i tak robię. Albo za telewizorem siedzisz z komputerem, bo z komputerem to raczej nie przy telewizorze.
Dokładnie. Ja.
Albo za radar robi osiedlowy.
O, to i to dopiero, ten, Radio Wolna Europa.
Z takim prezentem odchodzi dzisiaj ze śniadania Radia Z pani Teresa. Proszę bardzo, 81. urodziny. Pani Tereso, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, miłości, radości i bardzo dużo dobra, które do pani, mamy nadzieję, będzie powracać.
I takiej krzepy, żeby pani doniosła te torby.